Co w takim razie z tą żywnością? Czyli mówisz, że nie jesteśmy w stanie dostarczyć sobie z pożywienia tak dużej ilości magnezu, który byłby potrzebny do normalnego funkcjonowania?
Tak, generalnie oczywiście znowu to może się trochę różnić, znaczy może różni się w zależności od wagi takiej potencjalnej osoby, ale ten RDA, czyli te rekomendowane dzienne przeciętne spożycie, ono ma wynosić od 300 do 420 mg magnezu. Takie są te szacunki. I wychodzi na to, że większość osób, jak mierzono gdzieś tam między innymi Stany Zjednoczone, Europa, mężczyźni mają trochę większe, średnie, kobiety trochę mniejsze, ale szacuje się, że mamy 200 parędziesiąt.
Mhm.
I to jest najlepsze, że znowu samo to spożycie paradoksalnie nie mówi nam absolutnie nic a propos tego, czy spożywamy wystarczająco. I nie chodzi tylko o to, że to odstaje od tej dolnej granicy 300 mg, bo mamy różnego rodzaju rzeczy, które mogą wpływać dodatkowo na zmniejszenie tej puli magnezu. Mówiliśmy sobie oczywiście o stresie, ale teraz mamy kolejne jaja. Nagrywałem kiedyś odcinki a propos tego, że glukoza jest złodziejem składników odżywczych. I generalnie są składniki odżywcze, które w momencie, w którym mamy piki glukozy, skoki glukozy, będą automatycznie rozkładane. I parę takich podstawowych to jest cynk, to jest magnez, witamina C, skoki do 100 parę dziesiąt, chyba, nie pamiętam, czy to było 140 czy 160 mg na decylitr. Wystarczy taki skok magnezu, żeby na przykład z komórek układu odpornościowego wyciągnąć 50% witaminy C. Właśnie cynk, magnez, witamina C dostają niesamowicie po dupie. Chrom będzie spadać, witamina B9 może spadać itd. itp. Witamina D może spadać. Całe mnóstwo składników odżywczych będzie zmniejszane, kiedy mieć piki glukozy. Teraz wracamy do czegoś, co głoszę od wielu lat i uzasadniam z każdej strony, że nasze wytyczne dietetyczne są absolutnie idiotyczne, kiedy zalecamy komuś 50-60% podaży węglowodanów, jeśli chodzi o całkowitą objętość kaloryczną diety, i tych posiłków ma być, przypominam, dziennie 5, no to będzie mieć, wyciągamy magnez, wyciągamy magnez, wyciągamy magnez. Ba. Kolejnym takim czynnikiem potencjalnie będzie błonnik. Zawsze mówię błonnik, możemy się kłócić, czy on jest niezbędny, czy może tak, on na pewno nie jest niezbędny, bo to jest jakby jasne z literatury, ale czy może być przydatny. Natomiast błonnik jest bronią obosieczną. To znaczy tak, on na przykład jest taką gąbką, ja zawsze przedstawiam, gąbka, która chłonie wszystko. Tak, czyli będzie chłonąć cholesterol, dlatego możemy sobie obniżyć cholesterol, między innymi dzięki niemu, ale chłonie też witaminy. I były takie badania, które pokazywały, że kobiety, które na przykład spożywały, to było chyba nawet dokładnie ta liczba, 322 mg magnezu, czy już ewidentnie są w tym rekomendowanym spożyciu dziennym, ale spożywały większej ilości błonnika, który, przypominam, jest zalecany, tak, tym minimum 20 gram błonnika dziennie trzeba walić. Wciąż, patrząc potem po testach obciążenia magnezem, czyli tym złotym standardem, miały niedobór magnezu funkcjonalny mniej więcej 122 mg. Czyli nagle się okazuje, że to nie jest tylko, czy ja jestem w stanie, jak to mówię, tymi wartościami papierowymi dojść do tego, czyli policzyłem sobie mądrze, że zjadłem 100 mg tego i 300 tego i tak dalej. W sumie wyrobiłem tą swoją normę. No teraz pytanie, jakie były piki glukozy? Ile spożywasz błonnika? Tak? Jaki masz poziom stresu? I nagle się okazuje, koniec końców, że jeśli, i to są, jeszcze jest dużo więcej tych czynników.
No tak, bo nawet jeszcze mówimy o tym, że pierwiastki wyżej wartościowe mogą też wypierać i pojawia się wiele dużo różnych zależności, które miałyby powodować to, czy ten magnez będzie przyswojony, czy nie.
Dokładnie tak. I o ile na początku komuś mogło się wydawać, jak mówiłem, że te subkliniczne niedobory to się szacuje 30% populacji, tak? Ale w zależności też od takich grup ryzyka i doliczając też te kliniczne niedobory magnezu, możemy szacować, że to jest 50, nawet 80% populacji. My się wydaje, nie, to jest szaleństwo, to mam nadzieję, że już nawet na ten moment widać, że patrząc na to, co nam się zaleca, patrząc na to wyjałowienie między innymi gleby i tym samym składników odżywczych w produktach, nie jest to absolutnie nic szalonego. Bo też nawet było porównywane, ile spożywano 100 lat temu magnezu przeciętnie dziennie, no to 500 mg wychodziło. Teraz obecnie średnie wychodzi 250, czyli poniżej normy. Dlatego tam w badaniu właśnie określono, że to jest jakby cicha epidemia i się zgadzam, bo magnez, ze względu na to mówiliśmy sobie, tam 300 bezpośrednio enzymów będzie koaktywować, będzie brać udział w tych reakcjach enzymatycznych. Jest ważny, jeśli chodzi o tyle układów w ciele. Powiedziałbym na przykład, jeśli chodzi o układ sercowo-naczyniowy, jest prawdopodobnie najważniejszym pierwiastkiem, nie potas właśnie, tylko magnez, o który trzeba zadbać. Zaraz do tego też, wydaje mi się, można przejść, bo
No już 40 minut gadamy o tym magnezie.
Nawet się nie rozgrzałem jeszcze, <laughs> czekaj. Jeszcze szybko w takim razie wspomnimy sobie o, no właśnie, bo tutaj już wyzwoliłeś mi jakbyś kolejne jakieś informacje, mówię, że są inne rzeczy, które jeszcze tam wpływają. To właśnie warto wspomnieć na przykład o aluminium. Tak, jest to jakiś kontaminant, tak, substancja czy pierwiastek zanieczyszczający. Więc aluminium na przykład, to jest ciekawe, jest w stanie o 40% zwiększyć wydalanie magnezu. Czyli na przykład dodatkowo, jeśli mamy te zanieczyszczenia, to tak będzie to wpływać i pięciokrotnie ogranicza wchłanianie magnezu. Czy generalnie aluminium jest absolutną rzeźnią. I to jest ciekawe, mieliśmy akurat, to było badanie z Polski. Jest jakiś, nie wiem, czy to jest chyba jakaś kopalnia, czy zakład wydobywający aluminium, gdzieś Skawno, Skawińsko, na pewno znajdziecie. I było podawane, że ludzie, którzy mieszkają w okolicy, mają drastyczne niedobory magnezu. Tutaj u nas w Polsce.
Czyli folia aluminiowa, na której pieczemy sobie rybkę, to nie jest najlepsze rozwiązanie.
Nope. Więc to jest to. Chlor i fluor są w stanie blokować. No tego też nie brakuje. Potem mamy różnego rodzaju takie dziwne, bym powiedział, nawet zależności, czyli na przykład niskie spożycie sodu, czy soli tak naprawdę, jest w stanie ograniczać wchłanianie wapnia. Co jeszcze? Niskie spożycie selenu. Selen jest jednym z tych tak zwanych, jak się mówi, nutrients of concern, czyli te składniki odżywcze, którymi trzeba się niepokoić, bo dużo osób nie spożywa ich wystarczająco. One na przykład na potęgę występują, pomijając tam orzechy brazylijskie i tak dalej, one na potęgę występują w jajkach, czy też w nabiale, nie wiem, jakieś owoce morza i bardzo często są to rzeczy, do których ludzie są aktywnie zniechęcani do ich konsumpcji, czyli produkty zwierzęce. Więc na przykład niski poziom magnezu jest w stanie na to wpłynąć. Potem mamy jakiekolwiek kłopoty z nerkami, jakieś może być choroby typu aldosteronizm, to nie jest częste, ale z tych popularnych rzeczy jakiekolwiek kłopoty z układem pokarmowym. Nieważne, czy to jest celiakia, nieważne, czy to będzie SIBO, przerost bakteryjny jelita cienkiego, nie wiem, kandydoza jelitowa, czyli te infekcje grzybicze, nie wiem, czy to będą jakieś stany resekcji jelita, czy to będzie infekcja Helicobacter pylori, tak, wtedy mamy zmniejszoną kwasowość żołądka, a potrzebujemy dosyć dużej kwasowości w żołądku, nie tylko żeby wchłaniać białko, czy żelazo, czy witaminę B12, jak jest wiele osób przyzwyczajonych, tylko inne pierwiastki dwuwartościowe. Tak, żelazo jest pierwiastkiem dwuwartościowym, ale wapń również, cynk również i również magnez. Tak, i one są w stanie oczywiście również, czy ten stan zmniejszonej kwasowości żołądka również będzie negatywnie wpływać na wchłanianie magnezu.
Oczywiście też nieodpowiedzialna suplementacja, bo jeśli to są pierwiastki dwuwartościowe, one się siebie będą wzajemnie wypierać, jeśli jednego jest zbyt dużo. Tak, jeśli ktoś tam będzie się bawił na przykład, nie wiem, w walenie nie wiadomo jakich ilości cynku i tak dalej, no to może wypierać między innymi żelazo, może w jakimś stopniu wypierać magnez.
No to jest ten główny zarzut do multivitamin, nie? Że ludzie przyjmują te związki, które wchodzą ze sobą w reakcję, ale no i właśnie mogą znosić swoje działania albo wręcz powodować, że pewne związki się nie będą w ogóle przyswajały i jeszcze bardziej nakręcasz tę spiralę.
Tak, znaczy, no właśnie o to chodzi. Tych spiral jest mnóstwo. To może ostatnia rzecz a propos tych czynników.
Mhm.
<laughs>
I przejdźmy do tego.
I przejdźmy do innej części o magnezie. Zmniejszone czy niedostateczna konsumpcja witaminy B6. Tak jak mówiliśmy, że aluminium zwiększa wydalanie magnezu z moczem o 40%, tak niedobory witaminy B6 są w stanie bardzo mocno zwiększać wydalanie magnezu z moczem. Dlatego taka jedna z moich ulubionych pętli, jeśli chodzi o składniki odżywcze, jest taka, że i większość osób pewnie kojarzy, która suplementuje magnez, że najczęściej jest magnez z witaminą B6.
Mhm.
No bo jeśli nie masz tej B6 w wystarczającej ilości, a jeśli bierzesz więcej magnezu, potrzebujesz więcej B6. Jeśli nie masz tej B6, to ten magnez ci się dużo nie przyda, bo będziesz wysikiwać go. Więc masz tą pętlę, tak?
Okay.
Magnez i B6, ale wiemy, że też mamy na przykład te stany lekooporności podnoszenia poziomu witaminy D. Tak? Czyli na przykład ktoś może walić witaminę D suplementacyjnie, wychodzić na słońce i się zastanawia, czemu jeszcze mam niedobory, tak? Czemu ten poziom wynosi tam 20. I do aktywizacji witaminy D potrzebny jest magnez w dużych ilościach. Więc to jest ta pętla, że na przykład jeśli bierzesz witaminę D, lepiej, absolutnie lepiej, czy bym powiedział nawet jest to poniekąd obowiązkiem, a mnóstwo osób nas suplementuje i słusznie witaminę D, trzeba brać magnez. Jeśli bierzesz magnez, musisz mieć tą witaminę B6. Bo to no, oczywiście są inne pętle, że jeśli masz większe spożycie B6, to potrzebujesz tam...
No i trudniej.
Nie, ale tak czy siak tamte, bym powiedział, pętle już nie są tak znaczące jak to. Jeśli masz D, witaminę D suplementowaną, tak, czy chcesz mieć wyższy poziom, magnez. Jeśli masz magnez B6 i na szczęście magnez B6 jest często w jednym suplemencie.
To powiedz mi, jakie jest to połączenie pomiędzy niedoborem magnezu a tym, co jest w badaniu, czyli chorobami układu krążenia, bo to jest, myślę, że to ta kluczowa rzecz, o której tutaj powinniśmy powiedzieć.
Tak. Tak, no bo wiadomo, do tej pory największym zabójcą są choroby układu sercowo-naczyniowego. I tutaj możemy sobie wykonać jakby kolejny taki logiczny krok. Oczywiście jeśli ktoś mi uwierzy, czy nie wiem, może przeanalizuje swoją sytuację i stwierdzi, ok, mogę mieć kłopot z magnezem, czy ogólnie populacyjnie mamy kłopoty z magnezem, To pytanie, jakie będą tego konsekwencje? I konsekwencje są, szczerze mówiąc, absolutnie przerażające. <clears throat> Zacznijmy od tego, magnez będzie regulować insulinooporność, tak? Czyli osoby, które mają niższe stężenie magnezu, mogą mieć automatycznie zwiększoną będą miały zwiększoną insulinooporność. Szczególnie oczywiście, jeśli najgorsze są te różnego rodzaju, bo ja tutaj mówię tak to jednoczynnikowo, że to wpływa na to, ale często oczywiście to nie jest jeden czynnik, mamy złe wybory pociągają za sobą złe wybory. Czyli na przykład jeśli patrzymy na te badania korelacyjne, epidemiologiczne, to osoby na przykład z najniższym stężeniem w kwartylach magnezu mają tam 3,25 raza większe ryzyko zachorowania na cukrzycę. No a na przykład co powoduje zwiększone wysikiwanie magnezu? Alkohol. Wystarczy nawet to jedno czy dwa piwka dziennie. No to teraz o ile dodatkowo mają zwiększone ryzyko zachorowania na cukrzycę osoby, które piją często alkohol. Dodatkowo 70-80% większe. A wiemy również, że no, nie wiem, sen będzie zwiększać insulinooporność, tak, jeśli jest w niedostatecznej ilości itd. itp. Także to tak pod rozwagę, że nie bez powodu, często prywatnie z Dawidem sobie gadamy, że wszystko sprowadza się do podstaw. Ćwicz, śpi, zdrowo się odżywiaj, prawda, ruch właśnie. I jeśli to będziesz kontrolować, to większość rzeczy się układa. Zawal choćby jedną rzecz, spore kłopoty.
No i zazwyczaj jedna rzecz ciągnie za sobą konsekwencje i wystarczy, że się nie wysypiasz i cała reszta się najczęściej rozsypuje.
Tak, dokładnie. No to jest dokładnie to jak nie urok, to sraczka, tak? Jeśli <laughs> zawalimy sobie, <laughs> jak to mówią profesjonalnym, że jeśli zawalimy jedną rzecz, no to często to automatycznie pociąga kolejną złą rzecz za sobą. Ale też w drugą stronę, pozytywne pociągają pozytywne.
I ludzie też tego nie chcą słuchać, nie? Bo trochę to jest takie uwłaczające mojemu ego, to znaczy, że ty nie rozumiesz ciężaru problemów mojego życia, z jakimi ja się mierzę, że ty mi mówisz, że ja miałbym się wyspać i to miałoby rozwiązać problem.
Tak.
I wiesz, często jak ja sam mam jakiś taki, wiesz, myśli, Boże, ale to wszystko jest bez sensu i sobie myślę, no Dawid, dobra, to słuchaj, możesz sobie zapisać te myśli i wyśpij się, właśnie poćwicz, zjedz dobrze i zobaczymy, czy one jutro będą dokładnie tak samo negatywne jak teraz. I co ciekawe, spoiler, nie są. Nie, że to jest jedyna rzecz, która pomaga.
Tak.
I ja wiem, że też są sytuacje, w których ty nie jesteś w stanie sobie pozwolić na to, nie? No bo na przykład wyobraźmy sobie, że nie wiem, tam twój partner czy partnerka zachorowuje i ty musisz na przykład ogarniać cały dom i jeszcze stresować tą sytuacją, więc no, naturalnym jest, że będą też takie okresy, w których to jest po prostu, że wszystko jest na twojej głowie i trzeba po prostu przecierpieć.
Tak. Dokładnie tak.
Byleby nie cierpieć przez resztę życia.
Ale tak jak mówisz, to są te prawdy, które niestety ciężko do nas docierają. Żeby było jasne, do mnie absolutnie też.
No bo chodzi o to, że wiesz, że tak jak rozmawiamy trochę o tym i wiesz, mamy już tam większą część rozmowy dotyczącą tego, jak magnez miałby nas zabijać.
Większą?
No, wiesz, nie?
1/3.
No, 1/3. Zobaczymy, nie? Ale dążę do tego, że aha, czyli można by było wysnuć z tego taki wniosek, czyli to, że nie umrę na zawał, albo to, że mam zaburzenia psychiczne, da się rozwiązać kwestią magnezu. Czyli kupię sobie po prostu jakiś konkretny magnez i to po prostu miałoby rozwiązać wszystkie moje problemy.
Tak. Dokładnie tak. I no właśnie, sama insulinooporność, oczywiście ona będzie prowadziła do tego, że jeśli potem spożyjesz sobie jakąś ilość węgli, no to te skoki glukozy będą dużo większe, ale też glukoza będzie się utrzymywała na wyższym poziomie dłuższy czas. I samo to ja mam taki długi odcinek, że każdy posiłek na kanale, każdy posiłek równa się stany zapalne tętnic, bo mamy tak zwane poposiłkowe stany zapalne. I one będą występować niezależnie od tego, co spożywamy, nawet jeśli ktoś jest na czystym keto, one też będą występowały. Natomiast najgorszy rozpiernicz, jeśli chodzi o ten śródbłonek tętnic, tam gdzie zaczyna się miażdżyca, jest kiedy mamy skoki glukozy. Tam to szczegółowo opisywałem. Nie będę oczywiście tego powtarzać, bo można sobie przejść do tego odcinka, ale chodzi o to, że jeśli mamy insulinooporność i mamy wyższe skoki glukozy i ona się utrzymuje dłuższy czas, tam w tętnicach jest rozpiernicz i mamy różnego rodzaju takie badania, które w jednym badaniu w danej jakiejś grupie porównują i hierarchizują czynniki ryzyka. I tych badań nie ma dużo, ale jedno jest zawsze prawdziwe. We wszystkich praktycznie tych badaniach, jeśli ktoś się skupia na apolipoproteinie B czy lipoproteinie LDL, one często są nawet poza pierwszą piątką. Insulinooporność ogólnie jest pierwsze, drugie miejsce praktycznie non-stop. To jest aż tak ważne, bo potem każdy posiłek, a jeśli tych posiłków mamy klasycznie 5 i w każdym mamy mnóstwo węgli, będzie rozwalać po prostu, indukować te stany zapalne i jeszcze raz potem doprowadzać do miażdżycy. Także to nie jest tylko o, insulinooporność, wyższa glukoza, nie. To jest jakby stres, olbrzymi stres oksydacyjny, ten tlenowy dla organizmu, uszkodzenie tętnic itd. itp. Ba, nawet jeśli skupiamy się na twojej działce, na psychologii, to wiemy, że na przykład te podwyższone stany zapalne, zwiększony stres oksydacyjny będzie bardzo ładnie korelować. Więc już mam, nie wiem, ile tych dziesiątek, pewnie znając życie, nawet setek badań mamy, że jeśli masz ten zwiększony stres oksydacyjny, będziesz mieć mniej serotoniny.
Będziesz mieć mniej dopaminy, oczywiście będziesz mieć większy poziom hormonów stresu i tak dalej. Potem masz te całe zapętlenia, że na przykład niższy poziom serotoniny będzie sprzyjać ruminacji, tak? Czyli tego roztrząsania, że o kurde, czemu ja to zrobiłem? Niższy poziom dopaminy tak samo. Bo zwyczajnie jeśli mamy te swoje myśli zewnętrzne i mamy niski poziom dopaminy, zwyczajnie dopamina powinna być na optymalnym poziomie, bo ona jest wytwarzana w reakcji na nowe bodźce, tak? Wyjdziemy na dwór, zobaczymy nową osobę, coś ciekawego, nowego, wyrzuty dopaminy. Tego też oczywiście w mediach społecznościowych. Nowa wiadomość, dopamina, tak? Te pętle zależności czy uzależnienia możemy tak tworzyć. Ale wracając przy tych stanach, ta właśnie takiej ruminacji, czemu sprzyja niska serotonina, niska dopamina będzie dodatkowo wzmacniać te sygnały, które płyną z wewnątrz, czyli będziemy większą wagę przyporządkowywać nie temu, co jest na zewnątrz, tak jak powinno to wyglądać, że dopamina to jest, ja to mówię, po prostu ten neurotransmiter odkrywców, tak, że idziemy, coś nowego, nowe miejsce, och, te wyrzuty, człowiek się czuje podekscytowany, nie, to jest na zasadzie, a ze mnie szmata. <laughs> I ta niska dopamina, w zasadzie, tak jest, dokładnie tak.
Dokładnie o to mi chodziło.
Tak, jak mówi Stevie Wonder, oh yeah, prawda? <laughs> Więc to mniej więcej to jest jeden z wielu przykładów tego, jak to wszystko wchodzi ze sobą pętlę i dlaczego ta, moim zdaniem, dobrze robiona medycyna holistyczna, jak się rozumie te powiązania, rzeczywiście to jest coś, co jest w stanie adresować szerzej. To nie jest tak, prawda, że nie wiem, jak pewnie niektórzy twoi koledzy po fachu przychodzą, że nie wiem, ktoś ma kłopoty i tak dalej, tak przegadajemy. Pewnie, może to jest jakaś ukryta trauma, a może po prostu, no stary, może warto spojrzeć na swoją dietę i warto się wysypiać i tak dalej. I samo to często jest w stanie rozwiązać temat.
Wiesz co, myślę, że i tak, i nie, że często jednak mimo wszystko ludzie świadomie przychodzą i już są po konsultacjach lekarskich, dietetycznych i to nie wystarczyło, nie pomogło, nie? To
Ja nie mówię, że wszyscy, żeby było jasne.
Tak, tylko no, zwracam uwagę.
Tak?
A poza tym z drugiej strony ja też to rozumiem, bo sama, wiesz, psychologia i psychoterapia jest na tyle skomplikowana, że może inaczej, że zauważam taki trend, że za każdym razem jak przychodzi jakiś specjalista do mnie, to mówi, no a czemu psycholodzy nie robią czegoś tam, nie? I ostatnio nawet rozmawiałem z profesorem Andrzejem, księdzem profesorem Andrzejem Kobylińskim i on zwracał uwagę na temat nieznajomości działań kościołów zielonoświątkowych i wpływu ich na funkcjonowanie psychiczne człowieka. No i sobie myślę, no kurde, no to co, to jeszcze jakby mam wrażenie, że to jest rodzaj zarzutu na takiej zasadzie, że wiesz, że ty powinieneś znać wszystko, no bo jednak zajmujesz się tym człowiekiem i psychiką. No ale to jest niemożliwe, zwłaszcza że sama psychopatologia już jest trudna sama w sobie.
Tak. Absolutnie nie.
Chociaż tak jak rozmawialiśmy, że w sumie tych zaburzeń nie ma tak aż tak dużo. No, ale to nie jest wszystko łatwe i takie jednoznaczne, więc ja też to rozumiem, że no. A poza tym, jak jesteś młotkiem, to wszędzie widzisz gwoździe.
Otóż to.
<laughs> Myślę, że jak masz młotek, <laughs> twoja wersja bardziej mi się podoba. <laughs> Więc wracając, mamy insulinooporność. Idąc dalej, podwyższone ciśnienie. Więc generalnie magnez działa dosyć zbawieńczo na właśnie komórki śródbłonka tętnic. Jeśli te komórki są, czy funkcjonują optymalnie, to one będą wytwarzać między innymi optymalne ilości tlenku azotu, tak? Czyli ten nasz główny gazotransmiter, który powoduje wazodylatację, czyli rozszerzenie naczyń krwionośnych. Oczywiście naczynia rozszerzone równa się niższe ciśnienie. I to jest fascynujące, że w zależności od tego, na jaką kohortę, taką populację spojrzymy, to magnez może mieć często nawet lepsze wyniki niż wiele leków na nadciśnienie, takich typowych farmakologicznych. Żeby było jasne, jeśli chodzi o dowolny suplement i dowolny lek i dowolną interwencję, nigdy nie można zapominać o jednym. Efekty mogą być spektakularne, mogą być niewyobrażalnie duże, ale to będzie zależne od stanu wyjściowego. Więc generalnie im w gorszym stanie jesteś, tym większym efektów możesz się spodziewać. To jest coś, co ja mówię o błonniku, że ludzie mówią, a popatrz, jest tam tysiące badań, które pokazują, że błonnik działa. No tak, ale weź grubą osobę i daj mu więcej błonnika, czyli będzie wtedy wsuwać mniej ciasteczek i tak dalej, schudnie. No ale daj mu posty, też schudnie. Każ mu się ruszać więcej, schudnie. Każ mu policzyć kalorie, schudnie. Generalnie nieważne co zrobisz, często nawet absolutnie absurdalne rzeczy mogą się wydawać. Właśnie każ im spać może regularnie, albo przestawać, nie wiem, walić, wiesz, lampeczkę czy dwa wina, czy wódki. <laughs> Lampeczki wódki. <laughs> No,
Nie wiesz, czym się ktoś delektuje.
<laughs> Nie, jak żul z kieliszka, prawda? Takiego typowego stołowego. No ale co to chciałem? Więc im w gorszym stanie jesteś, tym możesz spodziewać się lepszych wyników. I na przykład a propos tego, osób, które na przykład mają dużą insulinooporność, otyłość, suplementacja większymi dawkami magnezu, dojdziemy sobie potem do dawek, była w stanie spowodować, uwaga, obniżenie ciśnienia skurczowego prawie 20 mm słupa rtęci i 10 rozkurczowego. To jest szokująco, szokująco duże obniżenie, ale uwaga, w takich teoretycznie zdrowych grupach to obniżenie będzie wynosić 3-4 mniej więcej skurczowe, około 2 punkty rozkurczowe. Żeby było jasne, wciąż warto walczyć o te punkty. Tak? Jest moim zdaniem gra absolutnie warta świeczki, ale możemy do tego podejść w ten sposób i to jest taki, nie wiem, strategia czy trik, który lubię, że jeśli nie wiesz, czy potencjalnie potrzebujesz suplementacji czy czegoś, albo czy jakiś suplement, zioło ci pomoże, to może właśnie potencjalnie zobaczyć to po tym efekcie, czy odpowiedzi organizmu dawka-efekt. Tak? Jeśli rzeczywiście potrzebujesz tego magnezu, nie możesz sobie zmierzyć bazowo ciśnienie i potem wprowadzić suplementację. Jeśli zauważysz u siebie te spore obniżenie, bracie, siostro, tak? To znaczy, że tutaj ewidentnie organizm potrzebował tego magnezu i potrzebował go dużo więcej, niż ci się wydawało. I żeby było jasne, mówiłem, że praktycznie cała pula magnezu jest w kościach i tkankach. Nie spodziewać się efektu po jednym dniu i tak dalej, trzeba wysycić to wszystko. Tak? I to wysycanie trwa, to może trwać w zależności od stanu niedoboru parę dni, może trwać tygodniami.